Pershinga poznałem przez przypadek. Otóż, otóż w latach dziewięćdziesiątych był pewien człowiek charakterystyczny, mały, dość gruby, a żeby było ciekawiej, to który nie miał własnych nerek, a miał przeszczepioną nerkę w brzuchu po dawcy. Ten człowiek był poszukiwaczem złota. Miał jakieś minerki, jakieś ramy, jakieś historie, przepraszam. I ten człowiek szukał skarbów. Nieraz przyjechał do mnie z jakąś ziemią, żeby mu szukać e, e, gdzieś tam w terenie, jakąś legendę słyszał i tak dalej. Potem przestał do mnie przyjeżdżać, gdyż te szukanie skarbów no chyba się na nic zdało jego. Te legendy były tylko legendami, jak się okazało, albo czymś mniej jak legenda, bo w legendzie jest trochę prawdy. E, ale kiedyś jadąc, on mieszkał pod Warszawą, kiedyś jadąc skądś, wieczorem przyjechał do mnie z żoną i mówi: Krzysztof, kupiłem nowe auto. To było małe B M W, ale nowe. To były lata dziewięćdziesiąte i wtedy jak ktoś miał no, nowe B M W, to się wydawało szczyt luksusu. I wypił mnie herbatę z tą żoną, porozmawialiśmy i wyszliśmy z domu, bo mówi, no chodź, zobaczysz ten samochód. Ten samochód takiego marketu u nas stał na parkingu. Rzeczywiście ładny samochód. A ja tak popatrzyłem na ten samochód i mówię: Marek, ten samochód ktoś ci ukradnie z twojego podwórka wiosną. To była jesień. Proszę sobie wyobrazić, że on mówi: wypluj to, przestań to, to, to. Wiosną, to był mógł być chyba marzec, Marek zmartwiony zjawia się w moim mieszkaniu. W woreczku foliowym trzyma resztki szyby, bo ktoś mu boczną szybę wybił, żeby się włamać do samochodu. Samochód z podwórza jego został wypchnięty, prawdopodobnie dopiero na podwórku, bo miał dom. Na podwórku został odpalony i złodzieje odjechali jego samochodem. Nie miał go ubezpieczony, był załamany. Kaleka, człowiek, który się później dializował całe życie, a no, ten samochód był dla niego wszystkim, jakimś narzędziem pracy i tak dalej.
E, tylko został mu w woreczku foliowym garstka potłuczonych w drobny mak szyby samochodowej. I dokładnie się to zdarzyło w marcu. Tak mi się go żal zrobiło. On mówi, może byś pojechał do mnie, muszę odnaleźć ten samochód, bo to jest jedyny mój dorobek. E, zdecydowałem się, pojechałem. Na miejscu się szybko okazało, że to jego kolega, zresztą on go później, jak ja mu powiedziałem swoją wersję, to on mi potwierdził, że, że to jego kolega e, chyba był złodziejem samochodów i, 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 i znaczy na pewno tam wskazywało wszystko na to i e, no niestety ten samochód poszedł, poszedł, e, myśmy nie odzyskali tego samochodu. Tak czy inaczej, tak czy inaczej, jak byłem u niego, miałem już odjeżdżać na drugi dzień, pociągiem miałem wracać, to on mówi, słuchaj, ja mam takiego znajomego tu w Warszawie, jemu ktoś ukradł samochód. I on by chciał się jutro z tobą spotkać, więc może nie jedź, zostań u mnie, a jutro... Ja mówię, wiesz co, nie za bardzo bym chciał, ale mówię, zostań. Na następny dzień podjechaliśmy pod dworzec Warszawa Zachodnia i tam stał taki van, niebieski van, duży samochód. Z tego samochodu wysiadł młody chłopak i podszedł do nas i mówi, słuchaj, tu są kluczyki od tego Mercedesa. To sportowy Mercedes zginął. Ale okazało się, że nie temu młodemu chłopakowi, tylko gościowi, który siedział w tym wanie, a nie wychodził wcale. Wziąłem te kluczyki, pojechałem do tego Marka do domu. No i po jakimś czasie wziąłem te kluczyki do ręki, skupiam się i ja mówię, słuchaj, ten samochód skradł temu człowiekowi, tego Mercedesa, człowiek, który tym Mercedesem często jeździł. I ja mówię, nie wiem czemu, ale ten facet ma tu na ręku wielkiego pająka. Taki symbol. I ten człowiek z tym pająkiem tu na ręku, on jest w posiadaniu tego samochodu. On go ukradł, gdzieś ukrył, ale nie sprzedał go nic. On jest w posiadaniu tego samochodu. Okej. Na następny, tak, na następny dzień rano przyjeżdża ten pan. Lekko łysiejący, przystojny gość, zdecydowany, wchodzi do domu Marka, siadamy i on zaczyna mówi, co masz do powiedzenia. Ja mówię, że to, co powiedziałem, że z tym pająkiem, to, to, to. Ja zauważyłem, że jak on usłyszał tego pająka, to zdębiał.
Nic mi nie powiedział. Nic na to mi nie powiedział, tylko mówi, ja mam do ciebie jeszcze jedną prośbę. Jest taka kobieta, młoda dziewucha. Ona mówi, ona mieszka w tej chwili w Sankt Petersburgu, ale dzwoni do mnie i mówi, że jest ze mną w ciąży i że chce pieniądze na usunięcie ciąży. Powiedz mi, czy ona jest w ciąży, czy nie. Wziąłem zdjęcie, to była młoda dziewucha, dużo młodsza w stosunku do tego człowieka, a to był Pershing, z którym rozmawiałem. Ja mówię, ta kobieta blefuje. Ta kobieta blefuje, nie dawaj jej żadnych pieniędzy na usunięcie ciąży, ona kłamie, ona chce od ciebie wyciągnąć pieniądze. Po krótkim czasie tak się okazało, ona mu zadzwoniła, jak on jej odmówił, to zadzwoniła, powiedziała, że lekarz się mylił, ona w ciąży nie jest. Ale to jest inna kwestia. Nie wiedziałem, że ta wizja, ta wizja o tym Mercedesie Pershinga, wtedy też nie wiedziałem, że robię wizję Pershingowi, e, że ta wizja spowoduje, że ten człowiek się w pewnym sensie ode mnie uzależni. Bo tak było. Uważam, że Pershing się uzależnił ode mnie. Otóż dopiero po jakimś dłuższym czasie, gdzie Pershing już parokrotnie był u mnie w Człuchowie i robiłem mu różne wizje na jego temat, głównie pytał o swoje bezpieczeństwo. On na początku mi mówił, że ma firmę ochroniarską. Ale po paru kontaktach z nim i po dwóch wizytach w Warszawie, gdzie spotkałem się z nim i widziałem, jak to wygląda, zorientowałem się, kim ten człowiek jest. No to były inne czasy, teraz to taka się wydaje egzotyka. Kiedyś było pełno takich ludzi i, i, i ta Warszawa kipiała od takich ludzi. E, wydał mi się eleganckim człowiekiem, oprócz tego, że był mafiozą. I takim człowiekiem z zasadami. Jako mafiozo uważam, że nie był to aż taki zły człowiek, chociaż na pewno dużo miał za skórą. I kiedyś on mówi do mnie tak, słuchaj, chciałbym, żebyś pojechał ze mną na Służewiec, jak byłem w Warszawie. Dla mnie Służewiec i konie to coś najnudniejszego na świecie. Jak można się pasjonować wyścigiem konnym? Mnie to by w życiu nie pasjonowało. On ponoć był tego pasjonatem. Pojechaliśmy na ten Służewiec. Tam była jakaś większa grupa tych osób i on mi po drodze wytłumaczył, że on obstawia u boków tak zwanych. To nie w tej głównej, tam gdzie się obstawia legalnie, to były grosze, tylko na dużej ilości pieniędzy.
I on mnie wziął taka, taka przed tym biegiem, wyścigiem koni, każdego konia się oprowadzało po takiej okrągłym czymś tam na tym Służewcu. No i tam numer taki, numer... I on, on mówi, słuchaj, przyjrzyj się tym koniom, będzie ich tam powiedzmy dziewięć szło w gonitwie. Pierwsze dwa mi wytypuj i nieważne, który będzie pierwszy, który drugi. Pierwszą dwójkę muszę powiedzieć, obojętnie z jaką kolejnością. Pierwsze dwa konie. Autentyczny fakt opowiadam. I on mówi tak, ja tak patrzę na te konie, ja mówię, słuchaj, piątka i jedynka. A on mówi, jesteś pewny? Ja nie zdawałem sobie sprawy, jakie on pieniądze kładzie na to. Ja mówię, nie, no nigdy w konie nie jestem. Ja mówię, tak mi się kojarzy. To poczekaj chwilę, on gdzieś poszedł. A to zanim ta gonitwa, to jeszcze trochę czasu trwało. Proszę sobie wyobrazić, że zanim, e, że po chwili wraca i on mówi, słuchaj, coś nie tak z tymi twoimi przewidzeniami. Ja mówię, jak? On mówi, słuchaj, piątka będzie szła, ale ona będzie jako zero, jest wyzerowana, bo sędziowie nie dopuścili ją do punktacji, więc żeby dziewięć koni szło, pójdzie, ale akurat piątkę nie trafiłeś, bo piątka będzie wyzerowana, czyli którakolwiek by była, nie będzie się liczyła. O kurde. A powiedziałem pięć i jeden. Tak myślę, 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 a to tak jakby mi to z powietrza wleciało. Ja mówię, trójka. Trójka. Poszedł obstawić. Ruszyła gonitwa. Po jakiejś dobrej pół godzinie, bo to długo trwało. Pamiętam ten taki ten, ten tych koni. Wpadły konie. Zero, czyli piątka. Ale ono było jako zero. Zero, jeden, źle mówię. Piątka. Piątka, jedynka, trójka. Zero, jeden, trzy. Tak weszły konie. Ja byłem w szoku. On się za głowę złapał. On tam powiedział tym swoim kolegom, że trafił, że tak jest, że te konie weszły. I to mało tego, nawet weszły, ja się poprawiłem w tej wizji. Jakiś inny mówi, postaw teraz tymi konie jakieś, nie? Jak mu postawiłem, to przegrał bardzo dużo pieniędzy. Nie trafiłem już drugi raz. Ale kilka razy, nie tamtego razu, tamtego razu tylko raz trafiłem, za pierwszym razem. Kilka razy w te konie trafiałem. E, z perspektywy czasu chcę powiedzieć, że ja dopiero po dłuższym czasie, po jakimś tam okresie zrozumiałem, że Pershing zarobił wtedy dużo pieniędzy, stawiając. Nie dał mi nic. Pershing miał naturę człowieka ciekawego, ale był strasznie chciwy. To jest pierwsza, ale nie ujmuję mu to, tylko tak mówię, jaki, jaki, jak ja go pamiętam. Tak. I to jest początek o nim.
Mafia pruszkowska miała swoją siedzibę w hotelu Polonia. Tam się to nazywało Night Club Gogo. Pershing mnie tam dwa czy trzy razy zaprosił. No było tam różne towarzystwo, w większości szemrane e, w tamtych latach. Ci ludzie się w ogóle nie kryli, że są mafiozami. E, to wyglądało tak, jakby to było za przyzwoleniem wszystkich i wszystkiego, łącznie z policją. Takie przynajmniej odnosiłem wrażenie. I wtedy właśnie Pershing, kiedy mnie zaprosił do tego Gogo, ja tam siedziałem, on do mnie mówi: Krzysztof, tam przy stoliku tym drugim siedzi chłopak, to jest Białorusin. I przyjrzy się na ręce tego chłopaka. Tak ukradkiem i ja mówię, ja pierdzielę. A ten chłopak na jednej, nie wiem czy na prawej, czy na lewej, nie pamiętam, ale na jednej ręku miał wielki tatuaż dużego pająka. Tu, dokładnie tu był ten tatuaż pająka. To jest Białorusin. Ten chłopak, Pershing do mnie mówi, ten chłopak często jeździł tym moim Mercedesem sportowym. To taka, taki mój ochroniarz. Dwa tygodnie przed kradzieżą powiedział, że ma chorą matkę i że musi pojechać na Białoruś. I pojechał. Dwa tygodnie później ginie mu samochód, a po miesiącu on wraca. On miał kluczyki od tego auta. De facto, no, to taki był... On więcej jeździł, ten chłopak, tym samochodem jak Pershing. Ja mówię, i co? Odzyskałeś to auto? Nie, ja mu nic nie powiedziałem. Ale myślę, że masz rację. Bo nie mogłeś trafić, że ktoś ma tu na ręku pająka. Ty go widziałeś jako żywego, a to jest tatuaż. Ale ja od razu wiedziałem, o kim mówisz. Eee, tak to wyglądało. Tego samochodu nigdy nie odzyskał. Ale chyba ta, ta wizja, to, że powiedziałem, że ten chłopak ma tatuaż na ręku, że jeździł tym samochodem, e, to on uwierzył mi, widział, że ja to widzę w jakiś sposób. Ja jeszcze sobie nie zdawałem sprawy. Ja... Zresztą te, te nasze spotkania były rzadkie. Jeżeli ja tam jechałem do Warszawy w swoich sprawach, to się odzywałem, że pamiętam, miał taką wtedy, to były czasy pierwszych komórek, ja oczywiście z budki dzwoniłem telefonicznej, a on miał taką pierwszą komórkę z taką anteną, takie grube jak cegła. To było takie niezwykłe dla mnie, bo to się rzadko widziało komórki wtedy. Wtedy jeszcze nie.
Ja myślę, że gdyby nie jedno zdarzenie, to, to, to tak właśnie by się zakończył epizod, że znałem takiego człowieka. Ale jedno zdarzenie zapieczętowało coś, co spowodowało, że do końca jego dni znałem go. Otóż on kiedyś zadzwonił do mnie i powiedział: Krzysztof, ja wtedy nie posiadałem żadnego samochodu, mówi, wsiądź w pociąg, przyjedź tutaj do mnie do Warszawy, bo poważna sprawa się stała. On mówi, wiesz co, my ochraniamy, on mi to powiedział twardo przez telefon, my ochraniamy jakiś tam e, klub, a konkurencja nam tam na dachu bombę wysadziła. Najciekawsze było to, że obok była kawiarenka szkolna jakaś. I tam się cała ściana zawaliła. Tylko dobrze, że akurat ta kawiarenka była nieczynna, bo jakby tam były dzieci, to by się krzywda stała. E, I żebym ja wizję wykonał. Pojechałem pociągiem. Powiedziałem swoje zdanie, jak ja to widzę. I mniejsza z tym. Natomiast, natomiast on obiecał, że ja pojadę pociągiem, ale on mnie odwiezie. Wtedy jeszcze nie wiedziałem, że Pershing wiele razy będzie mówił, przyjedź, a ja cię odwiozę, i nigdy mnie nie odwiózł. On nie dbał o takie rzeczy. I nie tylko, że mnie nie odwiózł, ale w błąd mnie wprowadził, bo ja od razu w pociąg wsiadł i wrócił do Człuchowa, ale on powiedział, że, że on mnie gdzieś tam w jakimś mieszkaniu zostawi. Tam jakaś młoda kobieta mieszkała w tym mieszkaniu, a to ona mi wyglądała na jakąś taką z akcentem rosyjskim. No i tam w pokoju mnie usadził, tak jak siedziałem, to zapomniał chyba o mnie, ponieważ tam siedziałem parę godzin. Jakieś nerwy dostałem na niego straszne i sobie powiedziałem, jak ten człowiek mnie traktuje, ja, jak on? A on po prostu taki miał charakter, no wtedy go jeszcze tak nie znałem. I jak tak czekałem na niego parę godzin, skojarzyło mi się, tutaj się powtórzę z marcem, bo ten człowiek, no a nieważne, ale chcę mówić, jak było naprawdę. I to też była jesień, a mi się skojarzyło, że w marcu on podjedzie pod swój dom i tam będzie czekało dwóch facetów. On mieszkał w Ożarowie Mazowieckim, na ulicy Witosa. I tam będzie stało dwóch facetów, którzy go zabiją. On będzie wysiadał z samochodu, dwóch ludzi wyjdzie i go zastrzeli. I to będzie koniec jego życia.
I wtedy, pamiętam, już grubo po południu, tam cały dzień na niego czekałem w tym mieszkaniu, przyjechał, mówi, słuchaj Krzysztof, przepraszam cię, ale wiesz co, ja cię odwiozę na stację, dam ci na bilet i wróć. Ja byłem tak na niego, ja mu nie pokazałem tego, a tak na niego zły. Powiedział sobie, jak ty mnie człowieku potraktowałeś? I jak on mnie wiózł na dworzec centralny, ja bym mu być może tego nie powiedział, bo uznałem to za jakąś dziwną myśl, wywołaną może w nerwach. Ale tak mi coś to opowiedz mu to. Ja mówię, słuchaj, uważaj w marcu przyszłego roku, podjedziesz pod swój dom, stanie się to, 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 to. Proszę sobie wyobrazić, że on to tak potraktował. Nie, on zawsze był taki, a nie strasz mnie, wiesz, chłopaki są w Warszawie dogadani, wojna się, nie ma żadnej wojny, tu nikt na nikogo nie czyha, tu kasę trzeba robić. On miał taką naturę, tak ono... No i dobrze. Proszę sobie wyobrazić, że ja nie mam wątpliwości, Pershing był człowiekiem bardzo ostrożnym i bardzo sobie brał do głowy wszystko to, co się do niego mówiło. Bo ja o tym zapomniałem. To minęło przecież parę miesięcy. A proszę sobie wyobrazić, że ten człowiek w marcu, gdzie mieszkała jego żona i córka, on nie mieszkał cały marzec, znaczy przynajmniej w marcu do dnia zdarzenia tego, nie mieszkał w tym domu. On sobie wynajmował jakiś hotel w Warszawie i tam mieszkał. Mało tego, wynajął, znaczy wziął jakiegoś chłopaka, który był notabene bardzo ciekawy z twarzy, podobny do niego, łysiejący. Pamiętam, miał pseudonim Florek ten chłopak. I swoim samochodem, jak coś chciał z domu, żeby mu tam przywieźć, to mówi: Florek, przyjdź, wsiądź w samochód i pojedź tam po coś. Do niego. I jednego dnia, to był marzec, to można w internecie sprawdzić, na pewno są do dzisiaj te informacje. Ten Florek podjeżdża na tą ulicę Witosa, w tym Ożarowie, dwóch facetów. On ledwie wychodzi z samochodu, on widzi dwóch facetów, jeden do niego strzela. Uratowało temu, bo ten Florek żyje, uratowało temu Florkowi życie jedna rzecz. Bo ja widziałem w tej wizji, że Pershing wysiada, padają strzałem, głównie dostałby w brzuch, pada, jest po człowieku. A ten Florek wyszedł z tego samochodu, padły strzały, on dostał w ramię, w nogę i jedyną rzecz, którą zrobił, to wskoczył z powrotem do tego samochodu. Padło jeszcze parę strzałów, jakiś samochód podjechał, chyba obcy ludzie stanęli i oni uciekli, ci ludzie.
Florek przeżył. Ale to zdarzenie spowodowało, że ja od Pershinga już się nie mogłem uwolnić. To było ewidentne. W pewnym sensie ja mu życie uratowałem. Wielu ludzi z Pruszkowa o tym wie. To jest mało tego, osobiście o tym wie Słowik. Bo kiedy Pershing przyjechał do Człuchowa, to przyjechał w towarzystwie Słowika. Był bardzo przejęty i powiedział, to się tak stało. A ja mówię, ty byś nie żył. Ten biedny chłopak uratował ci życie. On mówi, ty mi uratowałeś życie, bo ja bym mieszkał w domu. Z tego co wiem, to strzelali do niego wariat, brat dziada i jakiś człowiek z Gdańska. Tak. I od tego momentu uważam, że osoba, która bardzo mi wierzyła, może najbardziej uwierzyła w to, co robię, to jest Pershing. Długa historia jest o nim. To niech będzie początek. Nic więcej dzisiaj nie powiem.